I was sitting in the garden at home and I got a telephone call to say that my daughter, Lucy, had gone missing.
Byłem w ogrodzie, kiedy ktoś zadzwonił i powiedział, że moja córka Lucy zaginęła.
My first reaction was, well, how do you know she's gone missing?
Najpierw spytałem, skąd wiecie?
Well, we've not heard from her for a couple of days.
Nie ma z nią kontaktu od kilku dni.
She's not answering her phone.
Nie odpowiada na telefony, na maile.
We haven't had any emails. She was working in Japan.
Pracowała w Japonii.
I was immediately thinking there must be some rational explanation.
Od razu pomyślałem, że musi być jakieś racjonalne wytłumaczenie tego, że się nie odzywa.
There must be some reason why she's not been able to get in touch.
Police in Japan have made a public appeal for help tracing a 21-year-old British woman.
Japońska policja prosi o pomoc w odnalezieniu 21-letniej Brytyjki.
Lucie Blackman hasn't been seen since leaving a bar where she worked as a hostess.
Nikt nie widział Lucy Blackman, od kiedy opuściła bar, w którym pracowała jako hostesa.
There were 3 or 4 more calls, and I knew there was something that had gone wrong.
Były jeszcze 3 czy 4 telefony. Wiedziałem, że coś jest nie tak.
That feeling of complete blind panic just crashes in on you.
Zalało mnie poczucie kompletnej paniki.